Ja wyjeżdżam na urlop.
Saprissi. Teraz może pani sobie pozwolić.
Dla wobec olbrzymiej fortuny.
Więc Riviera, Nizza.
Na razie Krynica.
O, już, już można. Przepraszam, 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 przepraszam. Panno Władziu, pani pozwoli, furna bonbusz, cukierki ziołowo-miodowo-słodowe, własnego wyrobu, chronią drogi oddechowe.
Dziękuję.
A czy pieniądze ma pani przy sobie? Bo to w drodze trzeba uważać.
Nie ma obawy, są tutaj. Cała moja wygrana.
O! Panno Władziu, chyba nie wytrzymam i pofrunę za panią do tej Krynicy.
Samoloty nie kursują do Krynicy.
Pofrunę na skrzydłach tęsknoty.
Nie znajdzie mnie pan.
Miłość będzie moim cyceronem.
Także coś.
Siadać, siadać, odjazd!
Do widzenia, do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia. Pani Piotrusiowo, proszę pamiętać o kanarku.
Proszę, proszę. Proszę.
Dziękuję.
O.
Moje narty, panie konduktorze, dobrze?
Dobrze, dobrze, w tej chwili.
Ojej.
Co? Zgubiła pani coś?
Zdaje mi się tak. Woreczek z pieniędzmi.
O, matko.
Może jest w maszynie. Zaraz poszukam. Oj, te kobiety.
Dobrze, proszę.
No więc dobrze.
Co ja mam?
Całą forsę? Całą wygraną?
Całą wygraną.
Ładny kwiat. Może pani ktoś świsnął. No trzeba będzie dać znać policji.
Nie, nie.
Szukałem cały wóz. No i nie ma.
No i co teraz będzie?
No nie wiem.
Będzie pani chciała wracać do miasteczka. A to ciche ta. Ale powitanie chyba będzie bez muzyki.
<laughs> Śmiechu będzie cała kupa.
Ach, zaraz, zaraz.
To jest?
Aha, jest, jest. Przepraszam panów.
No to całe szczęście.
A niechże pani na drugi raz uważa na siebie. No, do widzenia. Szczęśliwej podróży pani życzę. Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia, dziękuję panu.
Do widzenia.
Jest.
Przepraszam, nie ma pan fuksem zapałek?
Co?
A, zapałek.
A fuksem mam. Proszę.
Dziękuję. Może pan szanowny też się sztachnie. O, tu jest jeden cały.
Dziękuję, mam swoje.
Proszę, bez krępacji, bierz pan.
A właściwie dlaczego pan mówi do mnie pan?
Raz, pana taki sam szczeniak, jak i ze mnie. Możemy sobie mówić ty. Franek mi na imię.
A mnie Władek.
Klawo jest. Dokąd jedziesz?
Właściwie sam nie wiem. Chciałem do Krynicy,
Ja też do Krynicy.
ale zgubiłem pieniądze.
Ja bym tam nigdy nie mógł forsy zgubić. Przeważnie dlatego, że nigdy nie mam.
Za wszelką cenę chciałbym się dostać do Krynicy.
No to jedziemy razem.
Ba, ale jak? Bez pieniędzy.
Z pieniędzmi to byle kto potrafi, a my bez pieniędzy i z lepingiem. Dobrze, że wziąłeś wałówkę.
Co? Walówkę?
To żarcie na drogę.
Tak.
Ja zawsze w podróży mam dobry apetyt. Jest też. Nie kręp się. Oho, do naszego sklepingu przybyło pasażerów.
No, zmieścimy się. <laughs>
A wiesz, Władek, z siebie to fajny facet. Chociaż troszkę baba.
Co?
No pewnie, że baba. Forsę gubisz i w ogóle. Co ty będziesz robił, frajerze, w tej Krynicy?
Nie wiem.
Pomocy żadnej. Zamówiłem paru pikolaków, ani jeden jechał, a zjazd coraz większy.
Moje uszanowanie panu dziedzicowi.
A, pan dziedzic.
Moje.
Dobry. Moje szanowanie panu dziedzicowi.
I w ogóle sobie za wiele pozwala. To, że obdarzam pana pewną sympatią, nie upoważnia pana wcale do pouwałości.
Myślałem, że
Nie o to idzie, co pan myślał, ale co ludzie sobie pomyślą. Bądź co bądź jestem związana z człowiekiem, za którego, kto wie, może wyjdę za mąż.
pan Rolski.
Właśnie. A pan się ośmiela na pokoju, gdzie ściany mają uszy.
Przyszedłem tylko, aby zwrócić tę cygarniczkę.
Chcę sobie zatrzymać.
Wprawdzie to prezent od pana Rolskiego, ale niech pan ma po mnie pamiątkę.
Jakże zdrówko, pani Piwko?
Dziękuję, dziękuję. Jakoś takoś.
Czy pani Malwani u siebie?
Nie, nie, wyszła. To jest, że tak powiem, zdaje mi się, że wyszła.
Nie zawiadomiłem jej o przyjeździe, a to miała być taka mała niespodzianka. Proszę rzeczy na górę. Nie, nie, narty również. Na górę, do pokoju, tak.
Panie dziedzicu, nie, że tak powiem, pani Malwani bardzo się ucieszy.
Tak.
Myśmy tu za panem dziedzicem tęsknili, a pani Malwani coraz dopytywała się, a kiedyż nareszcie przyjedzie ta moja kruszynka.
Kto?
Ja serdecznie przepraszam pana dziedzica, ale pani Malwani nazywa pana dziedzica zwykle kruszynką.
No, dobrze, dobrze, dobrze.
I zwyczaj, i kruszynka.
No proszę się już nie dąsać. Halo? Co, pan Rolski?